Witajcie widzowie w nowym odcinku od biedaka do kozaka. W poprzednim odcinku skończyliśmy kultywatorować jedno pole. No i jakbyście może nie widzieli komentarzy, to ciszej, jakby nie mówię tak głośno, bo nie mam jakby z, z, i, idzie mi mikrofon i przy, jak widzieliście na może shortach, to tu jest mój niezapowiedziany jakby nabytek, o którym nie mówiłem, a chciałbym teraz pojechać w zasadzie po ten, który zapowiedziałem nabytek. No, tu za ciężki jest. To odstawię tu na chwilę. Dostaliśmy w zasadzie osoby, która nam sprz- sprzedała to, to, o czym mówiłem na tych <clears throat> filmach. Jeszcze rzecz, do której chyba nie wiem, czy się podczepiło, jakby jedyna to, bo on jakby nie miał tego, tylko na tym to miał, ale miał inny ciągnik, więc zaraz zobaczymy. Dobra. Dobra. Sprawdzimy, czy to się podepnie. Dobra. Jedziemy. Tutaj się możecie zastanawiać, dlaczego jest tak ziemia zryta. Po prostu tutaj kierowca manewrował. Także taka prasa zajechała. No, dobra. Ale chyba to sianie przełożymy na przyszły odcinek, bo wolałbym teraz, chociaż nie wiem, bo sprawdzimy. Ym, pszenica, skup, krawnik, zobaczymy.
No to tu niedaleko jest. Jak taka cena, to też moglibyśmy drożej to w tych miejscach, no ale sprawdzimy. Do lutego chyba przechowamy tą pszenicę, jak ma być cena pięć tysięcy. Aha, to w zasadzie to się do tego nie podpięło, tyle że... O. Dobra. Się odłożę tu. Nie no, ale jakby tak pięć, prawie dziesięć ton wesz-, weszło na nasze konto, to by było super. Myśmy pojechali. Też owies sprzedali przy okazji. I jak ten, coś się znowu zepsuło z siewnikiem, bo jakby nie widać nasion w tym. Dobra. Jakby nie widać nasion, a normalnie wsypywaliśmy. Więc poczekajcie. No, dobra. Ojojoj, chyba aby przegrube malujemy w tym odcinku. Chociaż może nam się za-, uda z-, zacząć siewy. Więc dobra. To jedziemy. A, ale nie wiem, czy mówiłem, bo nie sprawdzałem tego odcinka, który w zasadzie w ten sam dzień nagrywam oba odcinki. I jeszcze po jakimś czasie nie patrzyłem, ile wyświetleń miał. Więc... Mm, dobra. No ale jeszcze, przypominając jeszcze owsa mamy więcej jak tej pszenicy, więc tam chyba te czterysta litrów to jest w farmingu. Ale od w zasadzie chciałbym zrobić zapas, ale jakby od pierwszego do dziesiątego wjeżdżam na obóz i po prostu nie będę miał jak nagrywać tam. Więc przepraszam, ale no... Czekajcie, bo coś z tymi biegami.
Dobra, jedziemy. Jedziemy. Kultywatorujemy. I chyba na tym polu, co teraz kultywatorujemy, zasiejemy kukurydzę. No to będzie w zasadzie taki fajny odcinek z robienia kukurydzy. Dobra. No tu takie małe mijaki są to. Ale w zasadzie, żeby tak w zasadzie urealnić to, to weźmiemy czas razy pięć. Czy jakby po prostu, żeby tak bardziej urealnić to, bo no. Jak chcecie, to możecie w zasadzie pisać różne porady, tak już dziękuję pewnej osobie i tak niedawno jedna, ta jedna osoba napisała komentarz, że ja zaraz będę miał lepsze zasięgi od niej, więc to mnie trochę rozbawiło. No, który to jest odcinek? Czwarty? Piąty serii? A nie on, a ta osoba pisze, że będę miał lepsze zasięgi od niej, gdzie patrzyłem, bo on też ma kanał, bo napisał. Wszedłem na ten kanał i on ma dużo filmów, ale ja pod jednym filmem mam prawie czterokrotność spod jego w zasadzie wszyscy, większości shortsów. Bo on ma tak gdzieś po sześćdziesiąt, a ja po, tutaj pod jednym filmem jest po chyba sto piętnaście. Więc dobra, oporowo całodobowo. No ale jak będziemy mieli belarki tam po kukurydzy, to ten, to się z... to weźmiemy i widł, widł, po prostu taką maszynę, która może podnosić widły i różne sypkie materiały wywozić albo, więc chyba kupimy. No z tego co patrzę, to chyba zaczniemy jeszcze sadzić w tym, ale to wtedy bo ogólnie my mamy w każdym w zasadzie sprzęcie, jakby w, jeszcze zasie, zaczniemy siać tutaj kukurydzę, a siewy, siewy jakieś większe zaczekają. Chyba w tym, na tym większym polu zasiejemy rzepak. Nie wiem, jak sądzicie.
Oj, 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 chwila, bo tu coraz więcej maszyn, a mi miejsca brakuje. No to ma takie gospodarstwo. O, dobra. To jedziemy po ten większy. No jak mogliście już zauważyć, to już został podniesiony ten ciągnik, co obaliliśmy go w poprzednim odcinku. No, niestety, no nie, w sumie nie, bo kolega chyba nagrywał odcinek, więc to będzie w zasadzie już o jeden większy niż powinien być. Czyli na przykład jak był czwarty, to teraz będzie szósty na moim kanale. O, i znowu to się zadziało, że nasion nie ma. Dobra. No i oczywiście my nie będziemy czekać na przykład tych kilku miesięcy, choć powinienem. Więc wyłączymy wzrost sezonowy. Po prostu ulepszyć rozgrywkę, żeby jakby jak zasiejemy. Oj, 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 oj. Coś tu jest zepsute, bo za... Co i to jest normalnie zasiane, bo coś... Dobra, widzowie, już wiem dlaczego mi tak szybko jechało, bo jej nawet nie włączyłem. Dlatego mi tak leciało jak odrzutowiec. No i zobaczcie, o, i teraz w... Nie wiem, to coś mi coś nie działa. Włączona jest maszyna. O, teraz jakby, nie wiem co jest. Nie wiem, coś się stało z tą maszyną. I coś po prostu je, ta sama osoba zapytała, na czym nagrywam. W zasadzie to nagrywam tak jak każdy może, czyli na przykład Windows Alt R jest nagrywanie ekranu. Chociaż Nie, chwila, nie, ja tego kolega mój tak nagrywa, ja nie nagrywam tak, ja używam w zasadzie in, innego narzędzia w zasadzie do nagrywania. Kolega tak nagrywa. No ale dla początkujących to jest w zasadzie darmowe nagrywanie. Że na przykład jak chce się na przykład klipa, na przykład jak się nie ma nic do nagrywania, to się coś klika Windows Alt R i masz nagranego klipa, jak na przykład ktoś cheatuje. Więc to jest pomocne trochę. Choć ja dopiero teraz sobie w zasadzie trochę wymyśliłem, to że przecież tak to można wykorzystać. No i, i nie wiem, czy mi nie, nie zabraknie tych nasion. No jeśli widzicie, mamy, mamy no prawie trzynaście tysięcy na koncie, gdzie mieliśmy trzydzieści, więc to trochę na ten, a gdzie ta jedna prasa w takim prawdziwym jakby sklepie kosztowała sześćdziesiąt sześć i się pytacie jak? No po, po prostu jakby ten, no, mm, no po prostu taniej ktoś się sprzedawał. Oj, czekajcie, bo zapomniałem jednej rzeczy zrobić. Tylko to niech jedzie. Czyli jeszcze musimy w zasadzie, bo to jest w zasadzie przelewy są w walu-, jakiejś tam walucie, nie pamiętam jakiej. I po prostu jak dana waluta jest trzy razy jakby więcej, po prostu więcej, to niech jedzie. O, nasiona. Też w sumie ja my daliśmy te pieniądze, tylko przelewem było kupowane, to odejmiemy z konta. I czekajcie, bo no i nie widzę ile zeszło, ale zeszło z tego co widzę z konta więcej to. I tak na jakieś tam wydatki to by poszło tyle. No, wystarczy mi chyba nasion. Powinno wystarczyć. To mały taki siewniczek. Się zastanawiałem, jak ja zasieję kukurydzę, jak przecież tam od chyba ilu stu nastu.